Mnie nie chodzi o wygraną, tylko ja bym chciała te wszystkie tańce zatańczyć. Ludzie, którzy zajmują się taką wysoką kulturą, jakby niezbyt dobrze oceniają, nie wiem, udział w Tańcu z Gwiazdami i liczyłam się, że też takie opinie będą, tylko że ja od lat chciałam trafić do tego programu.
Okej.
I ja lubiłam się ruszać, lubię się ruszać, i więc miałam takie, że to musi być niesamowite, że możesz tyle godzin na tym spędzić z człowiekiem, który doskonale umie to robić i jakby nie wyobrażałam sobie i nie myślałam, że to są live i tak z czym to się wiąże, tylko chciałam właśnie tak intensywnie zainwestować czas w swoje ciało i o to mi chodziło i kiedy trafiłam do tego programu, to byłam bardzo szczęśliwa.
Mhm.
Ale myślałam też, że niektórzy ludzie na pewno z Teatru Narodowego, bo będą się pukać w głowę, tylko ja już mam 43 lata, że jeżeli wiedziałam, że jeżeli nie teraz, to już z kondycją będzie coraz gorzej, więc tylko teraz, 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 teraz.
Mhm. Tak.
A też mam, nie że przesyt, tylko już się troszeczkę nagrałam tych takich dramatycznych spektakli, tych wszystkich doświadczeń teatralnych.
Bo ty ponad 15 lat pracujesz w tym Teatrze Narodowym, prawda?
Tak, więc miałam takie, że chciałabym się otworzyć na zupełnie jakieś inne doświadczenie i teraz już tylko tańczyć i śpiewać. Co prawda śmiałam się, mówiąc do mojego męża, że w jednym z wywiadów powiedziałam właśnie, że dosyć tych ról dramatycznych, chciałabym już tylko tańczyć i śpiewać, ale przyszłam po treningu i przed snem powiedziałam, żadna rola tyle mnie nie kosztowała <laughs> dramatyczna, co ten taniec z gwiazdami.
Mhm.
Więc, ale tak, ale mogę powiedzieć, że jestem w takim teraz stanie, takiego, bym powiedziała, czuję się, jakbym była zakochana.
Mhm.
Że jestem na takim haju od tych 4 tygodni.